Się pouczyć.
I co wtedy robisz?
Czekam, aż mi przejdzie.
Dzień dobry, dzieci.
Dzień dobry.
Siadajcie. Na początku sprawdzimy listę obecności. Klaudia Ozyk. Emilka Włodarczyk.
Jestem.
Wiktoria Łagowska.
Jestem.
Jaś Ardasiński.
Jestem.
Dobrze, teraz sprawdzimy pracę domową. Ładny, ładny rysunek, Emilia. Kto go zrobił? Mama czy tata?
Nie wiem, bo już spałam.
Jasiu, czy twój tata ciągle odrabia za ciebie pracę domową?
Nie, ta ostatnia jedynka całkiem go załamała.
Teraz przypomnimy sobie wiadomości przed klasówką. Kto mi powie, jakie korzyści mamy z gęsi? Proszę, Wiktoria.
Smalec. Smalec.
I co jeszcze?
Smalec.
Wiktoria, a na czym śpisz?
Na łóżku.
A co masz pod głową?
Poduszkę.
A co jest w poduszce?
Dziura.
A co wychodzi z dziury?
Jeże.
No właśnie, Wiktoria, to co mamy z gęsi?
Smalec.
Nikodem, dlaczego spóźniłeś się na lekcję?
Bo jak szedłem do szkoły, napadł nieuzbrojony bandyta.
Boże, dziecko, nic ci się nie stało?
Owszem, zabrał mi zeszyt z wypracowaniem.
No tak, siadaj. A może teraz Nikodem mi powie, co to jest dziedziczność?
Dziedziczność jest wtedy, kiedy uczeń dostaje jedynkę za wypracowanie, które przed laty napisał jego tata.
Dobrze. E, Jasiu, powiedz mi zdanie w trybie oznajmującym.
Koń ciągnie wóz.
A teraz w trybie rozkazującym.
Wio!
Na raz, na dwa, świat zagłuszy widła, ten żółw jak żółw, on rakietą ucieka. Na raz, na dwa, dość już tego człapka, więc weź się w garść, ramię w ramię wybiegnij w świat.
Los nam pisze na dłoniach drogi swe. Otwórz mapę życia i czytaj. Są tam rzeki przyjaźni i mosty serc. Są doliny cierpienia i wzgórza cienia. Same dłonie pielęgnują broń. Te same biegną na spotkanie znów. Na raz, na dwa, świat zagłuszy zła. Więc żółw, jak żółw, on rakietą ucieka. Na raz, na dwa, dość już tego żarcia.
Dzień Matki obchodzimy zawsze dwudziestego szóstego maja, w, w okresie rozkwitania wiosennych kwiatów. Zapewne dlatego, że nie można było ofiarować jej w dzieciństwie, za to, że dała nam największy skarb – życie.
Dziękuj, dziękujemy Ci za dobre dzieciństwo, spokojny, bezpieczny dom, za sobotnie wieczory pachnące smakowitym ciastem, za to, że jesteś, że istniejesz w naszym życiu, mamo.
Wszystkim mamom życzymy jak najwięcej spokoju, spokojnych i pomyślnych dni. A teraz nasze mamy na poczęstunek zapraszamy.